Braniu jeden do pięciu, ciężko pewnie coś powiedzieć po takim spotkaniu, ale na pewno no nie tak to wszystko miało wyglądać. Wiadomo, Cracovia jest zespołem z Ekstraklasy, ale wam też zależało, żeby się z pewnością tutaj dobrze pokazać na tle mocnego przeciwnika. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Tak, oczywiście, no tak zawsze jak się gra przeciwko Ekstraklasie, się gra ciężej, ale lepiej się gra w tym, że mamy jakąś motywację, są to przed całym chłopaki z Ekstraklasy, a każdy by chciał grać w tą Ekstraklasę, czyli każdy by chciał pokazać na tym boisku co najwięcej. Dzisiaj niestety to no nie da się, ciężko mi mówić coś o tym meczu, bo no jeden pięć przegraliśmy, czyli ciężko mówić coś, ale mam nadzieję, że teraz na Chrobrym musimy, teraz liga jest dla nas ważna i po prostu nie chcemy spadnąć i będziemy walczyli do końca po prostu, aby, abyśmy nie spadli, nie?
Jak to wyglądało na boisku? Czy czuliście, że rzeczywiście dzieli was no, różnica tej jednej klasy, czy może nawet trochę więcej?
Nie wiem, ja jakoś tego nie czułem. Myślę, że chłopaki też nie. Myślę, że po prostu no czasami jest tak, że nie doskoczysz, czasami jest po prostu widzą z pressingu albo z czegoś i praktycznie takie no, zrobiliśmy też mi błędy, z tych też wychodziły bramki, czyli no oczywiście byli lepsi, wygrali jeden pięć, czyli mieli więcej dzisiaj jakości, mieli więcej sytuacji, strzeli pięć bramek, nie? I na bramki się wygrywa, czyli wygrali, a byli lepsi, no.
I też nie da się ukrywać, że was wypunktowali, bo na początku w zasadzie co stworzyli, to im wpadło.
No to tak, też, też jest tak i my też próbowaliśmy w drugiej połowie. Ja tam miałem dwie, trzy sytuacje, czyli jedna się udało, ale no, dalsze dwie obronił bramkarz, czyli no też mieliśmy swoje sytuacje, jakbyśmy może wykorzystali, to może skończyć siedem pięć tutaj. Nigdy nie wiesz.
Braniu, przed wami bardzo, bardzo ważny mecz w Głogowie. Zastanawiam się, jak się podniesiecie po tym wszystkim, bo to nie jest tylko ten mecz teraz z Cracovią jeden pięć, ale seria cała meczów bez waszej wygranej.
Mm, tak myślę, że każdy daje sobie sprawę taką, że po prostu nikt nie chce spadnąć, jak powiedziałem już wcześniej, czyli no po prostu każdy się musi zmotywować sam, zmotywuje nas trener i będziemy walczyli po prostu o te trzy punkty i musimy wygrać na Głogowie i zrobimy dla tego maksa, abyśmy wygrali.
A ty wierzysz w tę drużynę cały czas?
Tak, ja wierzę w tą drużynę, widzę codziennie chłopaków na treningu, widzę chłopaków, jak się zachowywają, wszystko i naprawdę są tu bardzo dobrzy piłkarze. Tylko trzeba to już tylko pokazać i naprawdę wierzę w tą drużynę, bo no, na treningu idą po prostu i wszystko, czyli wierzę, naprawdę wierzę w tą drużynę.
Free audio post-production by Auphonic dot com.